Ci, co siedzą w polityce od wielu lat, pamiętają coś takiego, co się nazywało dziura Bauca. To było za A W S-u. Minister Bauc wyszedł i powiedział, że jest w chuj dziura w budżecie, nie? No i A W S przejebało wybory, przyszło S L D. Hausner tam niby miał zrobić jakiś tam program naprawczy i tak dalej, ale cały czas była dziura, nie? No i wszyscy mówią, no nie, kurwa, dziura, tu ciągle źle ten, no ale weszliśmy jakoś do tej Unii, coraz lepiej to się to wszystko, kurwa, szło, coraz mniejszy ten, ta dziura budżetowa była, coraz lepiej, coraz lepiej, no ale kurwa, ciągle dziura, ciągle dziura, no to Tusk mówi, dobra, słuchajcie, kurwa, przecież my pożyczamy w budżecie po to, żeby dać pieniądze do O F E, które O F E kupuje obligacje. To może my zmieńmy ustawę, że to O F E nie będzie kupować obligacji, tylko to zapiszemy w zusie, że tak jakby kupili te obligacje, a my ich nie będziemy musieli wyten, będzie mniejsza dziura. Nie, Tusk ukradł nasze pieniądze z O F E, kurwa, złodziej! No ale efekt był taki, że dziura się zmniejszyła. Na co przyszedł PiS i mówi, ho, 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 ile pieniędzy do rozjebania. Dawaj, kurwa, pięćset plus, co tam jeszcze, trzynasta emerytura, czternasta, dawaj, przekop mierzei, kurwa, dawaj, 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 nie? A teraz oni doprowadzili, że jest gorzej niż było przed tym Tuskiem, co on te kurwa O F E likwidował. Kumacie to? Nie kumacie, no. Bo Tusk nam ukradł O F E, nie? Pierdolę.